Yo, siemanko, z tej strony Maciek i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy my Robloxie i Rozpulku. Gramy se na tym my poziomie. Jak wie jese se. Chcemy zdobyć Robuxy. Darmo? Patrzę, darmowe Robuxy. Super. Chodźmy. Chodźmy. Ale nie najlepiej i ocekamy was. Tam jest rekin. Łach! Wybuchający rekin. Więc dlatego pójdziemy my do środka. Tutaj jest Popusman, a tutaj są si Kanisystemsy. Ja znam tych ludzi. To jest Król, który ma kanał na YouTubie, Manki, który jest jaselem Król i Pismen, kiedyś był zawodnikiem i dostawaliśmy darmowe Robuxy, ale kiedy se Popusman, to musieliśmy teraz płacić. Ale dobra, pójdziemy se tam. Tutaj jest coś śmiesznego. A tutaj Among Us. Piosenki. Dobra, poszliśmy tam. Teraz idziemy tam. My. Tutaj i zauważymy my Mankiego i jakiegoś tego. Te idziemy se na schody, a tutaj jest łóżko, pewnie nie jego. Idziemy na górę. Sprawdzimy my dalej, co tam jest. Tutaj jest Roblox. A tutaj co? Tutaj jest Popus generator. Teraz pójdziemy se do wentu. A tutaj są Among Usy. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. I jeszcze jedno, no bo kiedy dostanę 70 subskrypcji, to stworzę se własny poziom, więc proszę was, dajcie mi 70 subskrypcji i będę stworzyć poziom i jak pojawi się, to będę to stworzę wam Najlepszy odcinek, jakiś film stworzę na was. Ale dajcie se ten subskrypcji. A więc pa!